Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie widzimy się w grze Need for Speed Most Wanted 2005. No i dzisiaj kolejny oponent, kolejne wyścigi przed nami, kolejne pościgi z policją, także zobaczmy, co tutaj na nas czeka. W ogóle zobaczcie, ile tych wyścigów faktycznie mamy. Moim zdaniem jest ich za dużo. Moim zdaniem jest ich za dużo, bo mamy 4 do wyboru z 13. Także trochę za dużo ich jest. Mamy Lexusa nowego. Lexusa od Taza, więc sobie go w ogóle przetestujemy. Mamy też te dragi nowe, jakieś, nie wiem, to są jakieś takie fikuśne dragi. No mamy w sumie tak 4 te wyścigi, wydaje mi się, takie najprzyjemniejsze, także bez jakiegoś wielkiego zastanawiania się i tak dalej, lecimy po prostu w pierwszy, najprzyjemniejszy. Mam nadzieję, że też uda się go w miarę sprawnie zrobić. W poprzednim odcinku, jeżeli nie oglądaliście, sprzedałem Fiata Punto. Sprzedaliśmy Fiata Punto, ponieważ on tutaj jest taka pora, można powiedzieć, że jesienna, więc już się niestety kosiarka nam nie przyda. Mamy Lexusa IS 300, 200, 300 to jest chyba, nie? Lexus IS 300, w sumie nie sprawdziłem tego. Ale IS 300, czyli o samochód Taza, czyli naszego poprzedniego bossa, i tutaj zepsuliśmy ten zakręt, ponieważ tutaj się nie będziemy w stanie rozpędzić dobrze. O, 225, nie powinniśmy tak jechać. Ale jest okej, w ogóle tamten nie pozaliczało nic? No pozaliczałem coś tam, ale dobra, słabiutko. Także plan na dzisiaj pokonać Wajsa, znaczy Wajsa, Wika, no ja to wiadomo jak to tam. Gadam no pewnie głupoty, jeżeli chodzi o Wika, zwłaszcza o Wajsa, no nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi zostało, że ten Wajs nie prześladuje, może tak to nazwijmy. Wajs dzisiaj nie będzie trudny, znaczy nie będzie łatwym bossem, bo nie ukrywam, że ten samochód jego jest dość właśnie potężny. I niestety zawsze, jeżeli chodzi o akurat ojojoj, akurat tego bossa zawsze są jakieś drobne problemy, można powiedzieć w ogóle. Jestem ciekaw, że jeżeli teraz mamy na przykład 4 wyścigi do pokonania, a mamy 13 wyścigów do wyboru, ciekawe co będzie dalej, bo Razor ma załóżmy 10 wyścigów do pokonania, chyba że ten poziom trudności po prostu gdzieś tam będzie nam rósł pod tym kątem, że jak mamy na Razorze... Skupić się, dobra, nice. Okej, to jest krzywo osadzony ten, nie? Tak, ale chodzi ogólnie o to, że jeżeli na przykład na Razorze mamy w finałowym, w oryginalnej wersji gry mamy finałowe, znaczy no wyścigi, żeby go wyzwać, to mamy tam ich bodajże 10 jest chyba, albo 8, nie pamiętam dokładnie, ale chyba 10, z tego co dobrze kojarzę, także jest ich 10, także może teraz będziemy mieli 12, 15 może, nie wiadomo, nie mam pojęcia, także mam nadzieję, że nie będę się musiał rozczarowywać, tak samo jak z tymi felgami, jeżeli chodzi o oponentów. To jest też w ogóle bardzo ciekawa sprawa, dlatego też jeździmy teraz sobie brameczki, ponieważ nie chcę wam pokazywać, <laughs> jak samochody przeciwników wyglądają bez kół.
Ale niestety już tego też nie byłem w stanie przewidzieć. W ogóle naprawdę bardzo fajnie wygląda ten efekt nitro. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. I wydaje mi się, że ten przód tego Lexusa jest trochę zmieniony, co? Wydaje mi się, że jest. <laughs> Wydaje mi się, że jest, że on raczej... Kurczę. Ciężko mi też wam wytłumaczyć, o co chodzi. Może znajdę wam jakąś właśnie przebitkę, jeżeli chodzi o taką podstawową wersję gry i jak ten Lexus faktycznie wygląda z przodu, ale wydaje mi się, że ta taka dolna podkładka, ona jakby tak jest jakby jednolitym kształtem z przednim zderzakiem, że ona nie odstaje aż tak bardzo, a widzicie, tutaj mamy taką, mamy coś takiego, że właśnie mamy tego Lexusa, a mamy tam taki, znaczy mamy ten przód i on jest taki bardzo zwężony i na dole mamy tą taką podkładkę, nie? No zobaczę, bo w sumie aż jestem ciekaw, jak dokładnie faktycznie wyglądało na początku. Nigdy się jakoś bardzo nie przyglądałem tym samochodom, więc też mogę faktycznie się mylić, no ale mam nadzieję, że gdzieś wam to znajdę i po prostu wam pokażę, czy się mylę, czy w ogóle wy teraz się łapiecie za głowę i o czym on gada, przecież tak zawsze wygląda ten Lexus. <laughs> Nie no, mi coś nie siedzi w tym Lexusie, znaczy w sensie w tym przodzie, że nie wygląda źle, ale nie wygląda to jakoś bardzo źle, ale mimo wszystko trochę się różni, także zweryfikujemy sobie to później. Dobra, w takim razie no, ten ziomeczek tam do nas wysyła jakieś wiadomości, że tam zostaw mnie i tak dalej, i tak dalej. My go oczywiście nie zostawiamy, ścigamy się dalej, także żeby zdobyć reputację wymaganą do tego, aby wyzwać Gigusia numer 13. Zostało nam jeszcze właśnie 13 chłopa do pokonania, czy 13 chłopa, no 13 osób, tak? No bo nie ukrywam, że tam są jeszcze 3 samice do naklepania, między innymi Easy, Jevels i Kamikaze, tak? Kamikaze ona się tak nazywa. A jestem ciekaw, czy właśnie w beta nazywają ją dalej Kamikaze, czy jest jako Kaze. Jestem akurat tego bardzo ciekaw, ponieważ gdzieś obił, znaczy wydaje mi się, że chyba nawet w podstawowej wersji gry Kaze ma jakby podpis swojego Kamikaze. Więc najprawdopodobniej jest coś takiego, że może ona się faktycznie nazywać Kamikaze. Tak mi się jakoś tak czuję, <laughs> może tak to nazwę, tak faktycznie czuję, że Kaze może być po prostu Kamikaze.
A to jest też, znaczy to było akurat bardzo ciekawe, ponieważ jak mamy na przykład Sonego, no to Sony jakby ma podpis Sony, ale się nazywa Pit Boss w becie, a Skazę byśmy mieli na odwrót, nie? A na tych brameczkach to powiem szczerze, że troszkę odstajemy, nie? No teraz już troszkę lepiej, ale faktycznie trochę były problemy. Dobra, udało się kolejny wyścig zdobyć. No i powiem wam szczerze, na razie policji strasznie, znaczy policji w ogóle nie widzimy, bo są to oczywiście minimalne poziomy trudności. Nie, no wydaje mi się, że ten... <laughs> Ja znowu cały czas o tym samym, pewnie już dawno widzieliście screen albo ten obrazek, jak wygląda faktycznie teraz Lexus, ale wydaje mi się, że ta podkładka jest skrócona delikatnie i ta dolna część tego zderzaka jest szersza po prostu, że ona się nie zwęża jakoś tak bardzo. A to jest też bardzo właśnie ciekawe, że twórcy Need for Speed Most Wanted, można powiedzieć, że nie mieli, wiecie o co chodzi, że oni musieli, nazwijmy to, wymyślić wszystkie te zderzaki, bodykity na nowo, że oni nie mogli zrobić czegoś takiego, że nie wiem, wzięli sobie do gry przykładowo zderzaki Rocket Bunny, <laughs> jak teraz to się oczywiście robi, czy właśnie jakichś takich prawdziwych faktycznie, prawdziwych nie tyle co mechaników, co modyfikatorów, tuningowców, <laughs> jeżeli chodzi o samochody, więc oj kurde belcia, niedobrze. Więc faktycznie teraz jest troszkę łatwiej, teraz robię to trochę na odwrót. No, gdzie ty skręcasz, koleżko? Teraz jest łatwiej, no bo nie ukrywałem, że teraz są właśnie RWB i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wiadomo, że RWB tyczy się tylko i wyłącznie jednego modelu, jeżeli chodzi o Porsche. No ale to też już macie na przykład załatwione gotowca, jeżeli chodzi o całego Porszaka, można powiedzieć, że już nic nie musicie wymyślać. A tutaj faktycznie było to robione, można powiedzieć, że wszystko od podstaw, czyli no nie mieli jakby, znaczy wiadomo, że może się inspirowali czymś, jak najbardziej, no ale z drugiej strony jednak chodzi tutaj właśnie o to, że wymyślili 30, znaczy wymyślili 32 samochody, nie wymyślili 32 samochodów, ale wymyślili po 5 praktycznie. Wiadomo, że niektóre bodykity, znaczy niektóre samochody mają mniej bodykitów, między innymi właśnie Porsche Carrera, czy Ford GT, Mercedes McLaren i bodajże Murcielago, chyba one mają mniej. Mają też niektóre samochody bodykitów tylko 4, ale ogólnie z reguły jest i taki zamysł jest chyba, że jest 5.
Także pomyślcie sobie, że to jest 32. No dajmy nawet razy 4, żeby było ciężej. <laughs> 128, tak? Wychodzi mniej więcej. Tak, no 120, oj, kurde. Tak, 128. No i zobaczcie, że oni to zrobili od podstaw, w rok. Znaczy wiadomo, że oni też jakby mieli już w Undergroundzie 1 jakieś bodykity, w Undergroundzie 2, nie? Więc też można powiedzieć, że mieli gdzieś tam jakąś, można powiedzieć, że część, no ale z drugiej strony i tak te samochody praktycznie się nie powtarzają, bo jeżeli chodzi o ty, ale zobacz na przykład tutaj w tym menu można powiedzieć takim z drogi, ptaszki są. Dziwne, że akurat nie ma ptaszków w naszej kryjówce. W takim razie lecimy na notowania, <laughs> czyli na dobrą sprawę najlepszą i najciekawszą najprawdopodobniej rzecz, jeżeli chodzi o Most Wanted, no i o taką najbardziej rozpoznawalną, no bo nie ukrywajmy, że Need for Speed Most Wanted właśnie słynie tylko i wyłącznie z tego i też jest no po prostu przegenialną grą, tylko przez te pościgi, przez tą właśnie taką otoczkę można powiedzieć, że musimy być najbardziej ścigani. Znaczy, no musimy stać się najbardziej ściganymi kierowcami, jeżeli chodzi o Most Wanted, no ale też przede wszystkim chcemy przy okazji odzyskać, a czy bardziej właśnie chcemy odzyskać nasz samochód, tak, BMW M3 od Razora, no ale w międzyczasie też oczywiście musimy stać się właśnie najbardziej ściganym kierowcą w Rockport City. Czasami się zastanawiam, <laughs> jak te nazwy wszystkie tych miast w Need for Speed się nazywają, bo nie chcę jakiejś gafy walnąć, wiecie, zaraz powiem, że jesteśmy w Bayview albo w czymś. No a jednak to trochę wstyd, tyle lat, tyle razy przechodziłem tego Need for Speed Most Wanted, więc nie powinno się to zdarzyć. No ale jednak wiadomo, że czasem jest jak jest, <laughs> jest jak jest, czasami się coś głupiego powie. Chcemy tu chyba. Mamy 4 minuty, już 4 minuty na pewno nie zrobimy tego, to od razu mogę wam powiedzieć, więc sobie najprawdopodobniej będziemy chcieli zrobić ucieczkę. Chyba ucieczkę na początku będziemy chcieli zrobić, czekajcie, tu byśmy tak puknęli raz. Znaczy fajnie, bo jakby nam jeszcze jedna wyjechała, nie? Ale no niestety pewnie będzie za winklem, co? Pewnie będzie jedna za winklem, niestety, albo i nie. Wjedziemy sobie tutaj do kryjóweczki i już wystartujemy nowo pościg. Dobra, jak to wygląda? 65 tysięcy, jeżeli chodzi o bounty, także no trochę brakuje. Trochę brakuje, no zobacz tutaj, że faktycznie w tym, no tutaj w kryjówce nie mamy takiej informacji, że mamy załóżmy już jakąś część, nazwijmy to, już zaliczoną, niestety.
Nie, ten soundtrack sprawia, że ta gra po prostu aż chce się w nią grać, nawet tylko po to, żeby właśnie słuchać, że on tak nakręca na to, żeby jeszcze trochę w nią pograć, że właśnie przechodzisz, tak można powiedzieć, tyle co motywuje, co po prostu gdzieś powoduje, że jednak chce się po prostu grać, chce się gdzieś tam wczuwa się przede wszystkim w ten klimat takiej właśnie tych właśnie wszystkich takich pościgów, takiego, znaczy no, czy ciężki to jest klimat, raczej taki ciężki do opisania, może tak bym to nazwał. I tutaj mamy, czekajcie, ile musimy zrobić, bo to jest bardzo ważne, 75 tysięcy, także musimy zrobić 11, 11, 22. No i ta piąteczka nam wystarczy, więc nice i lecimy w takim razie do pościgu. No i tutaj, tak jak też wspomniałem, musimy zrobić po prostu kamienie milowe, więc tutaj też jakby nie musimy liczyć tego, ile musimy bounty jeszcze dodatkowo zrobić. Nie musimy tutaj nic dodatkowo, można powiedzieć, że kombinować, po prostu robimy bounty i mamy 100 tysięcy, mamy, można powiedzieć, że przepustkę, bilet do kolejnego bossa.
Roger, Echo 8. I'm clearing units right now.
Wydaje mi się też, że tych naklejek na masce nie było, w sensie tych takich, tej Greedy i NK, bodajże chyba tych dwóch naklejek nie było. A właśnie, bo ja nie wiem, co jeszcze jest pod X-em, <laughs> także jestem ciekaw, jaka tutaj tajemnica się ukryła pod tym X-em na padzie. Bo ty, co ty robisz? Chłop sobie wjechał, a chociaż no z drugiej strony to może ma jakiś sens, no bo wiadomo, jak jest jakiś pościg, jak słyszycie syrenę, to trzeba zjechać na bok.
Copy that, 3 Echo 8. I've got ground units clearing up and en route.
No tutaj koleżka trochę poniosło i tutaj o, kolejny wjechał w ten. Jeszcze trochę był zaparkowany samochód. Kurde, ale policja to jest
10-10, 3 Echo 8. 5-1 requesting you stand by on that roadblock.
jakaś aż zbyt ofensywna. O, jeszcze w ogóle wpadłem teraz na świetny, wydaje mi się, że pomysł, że jeżeli chodzi o tą serię prób, to najprawdopodobniej będziemy sobie robili właśnie takimi segmentami, czyli na przykład właśnie jak w tym momencie odblokujemy sobie Camden Beach, no to teraz zrobimy sobie serię prób, czyli następny odcinek będzie właśnie z serii prób najprawdopodobniej, jeszcze nie wiem, no bo też nie ukrywam, że nie mam jakiegoś super świetnego planu ani nic takiego, tylko po prostu na razie sobie tak gdzieś tam wymyśliłem to przed chwilą i od razu się z wami dzielę na odcinku, także możecie się spodziewać, że następny odcinek, jak to oglądacie i jak zostaliście do tego momentu, że następny odcinek będzie po prostu z serii prób, także też wydaje mi się, że będzie to na pewno ciekawy odcinek, ponieważ no ta seria prób też się mogła delikatnie zmienić, chociaż nie wiem, nie jestem tego pewien.
Okej, tam mieliśmy policję jedną, także sobie ładujemy od razu w nią i mamy, można powiedzieć, że kolejną rzecz odhaczoną. Oj, trochę za mocno. Pojedźmy sobie tutaj, w ogóle też zobaczę, co jest tutaj poblokowane. W ogóle strasznie dużo policji się pojawia, powiem wam szczerze, pojawia na tym pierwszym poziomie. Nie ukrywam też, że ja zawsze podchodziłem do policji w ten sposób, że to ja muszę szukać policji, a nie policja musi szukać mnie. <laughs> A jeżeli chodzi o Most Wanted, a to się trochę to pozmieniało. Nie ukrywam, że naprawdę dużo jest tej policji, dużo jej się respi. Więc teraz pytanie, czy właśnie to jest to, że jej się respi w oryginalnej wersji gry mniej, to jest utrudnienie, czy jednak ułatwienie?
I'm clearing units right now.
Ło, dupne? Nie dupne.
5027, I'm with a bunch of units, just ahead of your pursuit.
Zaraz mamy też posiłki, także... O, tutaj koleżka nam się pojawił, taka z bomby, no ale dobra, no posiłki dla nas są w tym momencie dobre, no bo jednak chcielibyśmy przedłużyć to do drugiego poziomu, no bo na pierwszym poziomie wbić 5000 notowań to by to nam zajęło naprawdę niesamowitą ilość czasu, a jednak jeżeli już będziemy mieli po 500 notowań co 10 sekund, to będzie już dość przyjemnie.
Detailing units now.
Ja wydaje mi się, że jak wbijemy ten drugi poziom, to my to zrobimy w jakieś, nie wiem, 50 sekund max, minutę, nawet nie. Już będziemy mieli 1600, to sobie jeszcze tych gigusiów rozwalimy. No, powinniśmy w minutę zdążyć. Okej, tutaj usunęli akurat taką rzecz, mianowicie jak sobie jedziemy tak, znaczy jedziemy normalnie, trzymamy gaz, jak puścimy gaz, a dalej jedziemy, to nie możemy niestety, jak klikamy nitro, żaden dym nam na streamie to nie leci.
Be advised, pursuit is now condition 2.
A szkoda, bo to było akurat takie miłe urozmaicenie, jeżeli chodzi o Need for Speed Underground 2. W jedynce chyba czegoś takiego nie było. No nie, chyba w jedynce nie było, ale w Undergroundzie dwójce jak najbardziej. Ty, to jest policja. O, to jest ten policjant tajniak. To jest chłop, który nie chce nas ścigać, <laughs> który nie ma bomb włączonych i on po prostu ucieka przed nami. Zobacz to. Ja go tak nazywam, jakby tak śmiesznie trochę, że to jest tajniak właśnie taki. Znaczy, bo one jakby te czarne radiowozy w ogóle się nazywają, chyba to są tajniaki, ale zobaczcie, co on robi. On w ogóle nie... Oj, kliknąłem X-a, a nie wiem, co się stało, nic chyba.
Ty, no co ty robisz? Chodź tu. I zobaczcie, że on nie chce nas ścigać, tylko ucieka po prostu. Także bardzo zabawne to jest. No i ty, no uciekł. Uciekł mi dziad przebrzydły, a tu mamy coś, co mnie interesowało. Oj, zobaczcie, jeszcze we mnie ładuje. Oj, patrzcie, na przykład ten. Normalnie już ma bombki włączone i normalnie nas atakuje. Dużo też blokad. Zobaczcie, że już druga blokada w 10 sekund. Dziwnie mnie poprowadziło, szczerze powiem. Nie ukrywam, że liczyłem, że pojedziemy tam bardziej w prawo, a nie tutaj, ale no dobra, niech będzie.
I'm clearing units right now.
Dobrze, machnęliśmy ich przysłowiowego ciula, no ale niestety my i tak będziemy musieli się zatrzymać. Koledzy, wracajcie, kurde, ja żartowałem, ja wam nie uciekam. Brakuje mi około tysiaka, także, znaczy no około tysiaka, no tutaj 800, jak widzicie. Jak zniszczymy, to będzie git. Nie zniszczyliśmy, szkoda. Tak, co my dostajemy, co to w ogóle ma być? Czy my dostajemy co 10 sekund, my dostajemy 60 punktów notowań? Oj, zobaczcie, no teraz na przykład jedziemy z chłopem bez bombek, no i on raczej jedzie po swojemu, nawet nie chce nas atakować, on po prostu jedzie na komendę po prostu, <laughs> jedzie na komendę i tyle.
Bravo 24, please update when you can.
To nie no, ten się z nami akurat trochę ścigał, znaczy w sensie ścigał, że trochę nas próbował złapać, nie? Ten akurat specjalny. Ciekawa sprawa, o co chodzi z tym dokładnie, bo oj. Aha. Aha. <laughs> Okej, naprawdę fajnie to wszystko wyszło.
You're a minute from your 20.
Znaczy dobrze dla mnie, tak? No bo nie ukrywajmy, że policja raczej nie jest zadowolona z tego faktu. No i zobaczmy, gdzie tutaj nas, gdzie mamy właśnie to kółeczko. Tutaj mamy, ej, no spoko w sumie, to faktycznie...
Cover units heading up to the pursuit call. Be advised, this party was last seen northbound on Clubhouse Road.
Nie wiem, czy to akurat w podstawowej wersji gry, czy tego nie usunęli. Tak mi się wydaje, że mogło faktycznie tej chatki nie być, ale mogę się też oczywiście mylić, ale jedyne, co w tym momencie nas interesuje, to to, że możemy sobie wyzwać Wika.
Containment is to include immediate area and everything west.
Możemy sobie wyzwać Wika, dwa sprinty, no i tutaj raczej się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o jego wjazd, można powiedzieć, na start.
My standardowo robimy łutu-tutu. Nie, no tutaj się akurat nic nie zmieniło, także zobaczymy. A czy z tego, co kojarzę, ten start jest pobugowany? A czy no właśnie tutaj jest pobugowane, a czy nie? Nie, jest okej. Ja pamiętam, że ktoś, znaczy, że gdzieś tam widziałem, to na YouTube'a bodajże, albo może na, nie wiem, na TikToka, albo na cokolwiek innego, że on potrafił w locie jakoś tak tam wjechać i tak dalej, także ten start u niego akurat ten wjazd był troszkę pobugowany, ale nie wiem akurat w której wersji, czy to po prostu co jakiś czas się gdzieś tam przytrafia. Oj, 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 tutaj pojedziemy, tu pojedziemy. Co ty robisz? No jak? Go tam nie powinno być. Ciekaw jestem, czy on też tutaj będzie kręcił bączki. Będzie kręcił bączki. A, jednak nie. Bo tu mamy delikatny problem, bo jak tutaj kręci bączki, to jest łatwo, ale niestety jak w nic nie dupnie, to już jest troszkę problem. Samoloty latają. W ogóle ciekawa sprawa, że tak można powiedzieć, że chyba w randomowych momentach są. Znaczy w randomowych, to po prostu jak przyjeżdżamy przez to, to one po prostu gdzieś tam lecą. Ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, bo o, tam jest kolejny. Strasznie dużo samolotów, co? Uważam, że samoloty tutaj akurat nie pasują kompletnie. <laughs> No nie, jeżeli chodzi o niebo w Most Wanted, no to wiecie, no, z jednej strony spoko, ale z drugiej strony tyle z samolotów. Jakbyśmy, nie wiem, jeździli na jakimś lotnisku albo na czymkolwiek, no zobaczcie, tam jest kolejny samolot. Obrócimy się w tamtą stronę, będzie kolejny samolot. Trochę za dużo, trochę już taka przesada można powiedzieć, jednak tutaj jednak, no wolałbym wanilkę. No i teraz najgorszy moment, bo ta Supra jest tak rozpędzona, że ona zaraz nas wyprzedzi najprawdopodobniej, więc będziemy musieli kontrolować. No jakoś damy radę chyba. Okej, myślałem, że będzie troszkę gorzej, ale udało się za pierwszym w ogóle podejściem. No i powiem wam, że czuję to gdzieś w powietrzu, że nie wygramy jego samochodu, że nie wygramy jego samochodu.
I będzie delikatny problem. Z drugiej strony, jak sobie tak teraz pomyślę, no to oczywiście mamy dostęp do naklejek przeciwników. Więc my na dobrą sprawę nie musimy wygrywać tego samochodu. Możemy sobie po prostu kupić i nakleić naklejkę i git będzie. <laughs> Więc to też ma jakiś sens, wiadomo, że to wtedy będzie no, gdzieś tam więcej hajsu wyjdzie, no i też niestety nie ukrywam, że mamy bodajże ograniczenie do samochodów, które kupujemy, bodajże do 12 chyba, do 12 samochodów maksymalnie, więc za dużo byśmy nie zrobili, no jednak tym bardziej, że samochodów jest bodajże 15, tak no 15, no 15 bossów, więc 15 samochodów do zrobienia. Słyszeliście ten dźwięk tej, jak to się nazywa, jak jechaliśmy przez kostkę brukową? Ciekawa rzecz. Czy to jest chyba kostka, no jakaś tam kostka, wiadomo o co chodzi. No i tutaj pętelka, nie? No pętelka jest najgorsza, ponieważ tak jak też wspomniałem, no AI, czy nie tyle co może AI, ale jeżeli chodzi o naszych przeciwników tutaj na pętelkach, oni zawsze, zawsze, zawsze robią ją lepiej. Nieważne co by się działo, nieważne jak szybko byśmy nie jechali, zawsze będziemy gorsi od naszych przeciwników. No i szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że pokonamy sobie Wajsa w tym momencie, no i też, że wygramy jego samochód. Szczerze liczę na to, że on będzie w drugim i trzecim, znaczy w drugiej i trzeciej karcie. Już nie pamiętam dokładnie, jak ona wypada, ta superka, ale wydaje mi się, że ona powinna być albo w kurczę, nie wiem, szczerze powiedziawszy, coś kojarzę, że ona powinna być pierwszym albo trzecim. Ale nie wiem, nie mam pojęcia. Stresuję się trochę. Stresuję się trochę, no bo jednak ja już sobie to gdzieś tam zarzuciłem, że chciałbym faktycznie w trzecim będzie na 100%, milion procent, 100%. Kurde. Ajajaj. No i teraz się robi problem, nie? Robi się problem, ponieważ możemy mieć albo w pierwszym, albo w trzecim. Ciekawe, czy w ogóle jest... No więc co, ładujemy się, nie wiem, w drugi czy w... No powiedziałem drugi, ładujemy się w drugi. I... <laughs> Ja, łatwo, łatwo, udało się. Szczerze, naprawdę zastanawiałem się nad tym, żeby tutaj kliknąć w jedyneczkę. Na szczęście przeczucie bardzo dobre. Druga karta to był oczywiście samochód Wika, Wiktora i tak dalej, i tak dalej. Mamy w takim razie, wydawało mi się, że tam się nie wczytało jakieś niebo, ale były jakieś tekstury. Ale dobra, mamy w takim razie na ten moment 100% można powiedzieć, czyli wszystkie samochody wygraliśmy, wszystkie samochody, zobaczcie, jaki ten samochód w ogóle jest przepotężny. Czy zmienimy? Czy zmienimy? Najprawdopodobniej nie wiem, <laughs> nie wiem, nie ukrywam, że nie wiem. Z chęcią jeszcze pojeździć sobie tym Lexusem, bo on bardzo fajnie brzmi. Też nie ukrywam, że ta Supra no jest fajna. To w ogóle tutaj 10 wyścigów.
To jest w ogóle 10 wyścigów, tutaj mieliśmy 13 aż wyścigów do wyboru, więc tutaj trochę tego było. No tutaj już mamy, tak jak już wam wspomniałem, trochę mniej, czyli 10, więc zobaczymy sobie, co tam w następnym odcinku będziemy przechodzić, żeby tą Easy pokonać. Także ja wam na ten moment bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!